Ktoś mi widział tutaj chyba. Wow! Chłopaki, sorry, dostałem zgał. Dobra, mm, witam was w kolejnym Zagrajmy Stalker zew Prypeci. Jesteśmy właśnie w, dokładnie w Prypeci. Musimy dołączyć do tego oddziału. Jestem gotów, ruszamy. Nie wiem, co będziemy robić. Będziemy atakować chyba na w jakieś miejsce. Mianowicie chyba będziemy walczyć z monolitem, o ile się nie mylę. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać wszystko.
Айс на крышу.
Lód, idź na dach, reszta za mną.
Остальные за мной.
Ja mam iść na dach, czy co? Gościu idzie na dach. Dobra, idę za tobą. Jesteśmy w Prypeci i atakujemy szpital. Mam nadzieję, że wziąłem dobry kombinezon, ale w sumie goście są wojskowymi i mają kombinezon wojskowy, więc myślę, że to będzie lepsze niż zwykły kombinezon. Nawet nie, że atakujemy szpital, tylko szturmujemy szpital. Pytanie, co ja mam zrobić?
Na stanowiska.
Всем занять позиции.
Guzik z tego, że ja będę eksplorował te rzeczy, skoro ja w ogóle nie mam możliwości wzięcia czegokolwiek, bo jestem za lekki. Gościu poszedł na górę, chyba musimy iść.
Poczekajmy, aż wyjdą na środek.
Ale kto? Są, dobra. Cholera, że mnie nikt nie zauważył.
Есть.
Chyba mnie.
Cel na miejscu.
Dziwny ten celownik.
Ждем команды на атаку, товарищ майор.
Gotowy na rozkaz.
Co ja mam ich zastrzelić?
Уходит.
Odchodzą.
Отличный выстрел, товарищ майор.
Świetny strzał.
Влепил скотине!
Niezidentyfikowana broń monolitu.
Проветриваем.
Przeszukajmy ich. Lód, osłaniaj nas.
Айс, ты прикрываю.
Ja nie będę szedł naokoło, gościu. O cholera, ich jest tu dużo. Zapiszmy grę. Wezmę sobie inną broń. Dobra, gdzie są goście? Muszę ich posłać. Osłaniaj mnie, gościu.
Ona ma... A, trochę amunicji sobie wezmę. Tej też, chociaż może niekoniecznie. No i dupa.
To zasadzka, kryć się.
Cholera. Nie mogę!
Dziękujemy Ci, o Monolicie, za wyjawienie nam planów naszych wrogów. Świeć nad duszami dzielnych żołnierzy, którzy oddali życie w służbie Twojej woli.
Chowaj się. Muszę ich zabić, czy jaki chuj?
Naprzód, wojownicy Monolitu. Pomścijcie poległych braci, którzy zostawiają teraz w obecności Monolitu.
Ja ich wszystkich zabiję. Ja chcę zdobyć działo Gaussa.
Nieście śmierć tym, którzy odrzucili błogosławieństwo Monolitu.
Dobra, jeszcze, jeszcze kilku. Ten tutaj jest, ma fajną broń. Nie strzelaj do mnie z tej snajpery, typie. Muszę być chwilę cicho, bo... Wow, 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 goście. Nie strzelaj do mnie. A twój kolega gdzie się schował? O ty! Co ty z tym snajperem sobie myślisz? Fajna ta snajpera twoja. Niestety nie stać mnie na nią za specjalnie. Ty masz znowu moją amunicję, więc sobie ją pożyczę. Ktoś mi widział tutaj chyba. Wow! Chłopaki, sorry, dostałem z Gaussa z działa Gaussa. Wczytaj grę jeszcze raz. Pierwszy raz zginąłem w tej grze, ale najwidoczniej jest jakaś broń, która ściąga na strzała i jest to pan Gauss.
Lud, nie śpi.
Nie wiem, gdzie to działo jest. Ja chyba powinienem przejść do może... Może i do mojego miasta. Gauss! Skąd oni strzelają? Jest na górze, dobra, wiem gdzie jest. Nie strzelaj do mnie z tej snajpery. Wiem, gdzie jest pan Gaussik. Ale cholera jasna.
Wow, jestem w nerwie. Zaskoczyłeś mnie trochę. Gościu strzela z dachu z tej broni. Dobra, ten zginął. Ten zginął. Tam jest na dachu, dobra, widzę go. On celuje do mnie z tego, co widziałem. Ja cię pierniczę, akurat amunicji nie miałem. Szlag by go trafił. Dobra, jakaś broń jest, tylko... Tylko gdzieś leży. Nie wiem dokładnie gdzie. Dobra, kolejny zginął. Musimy zapisać. Chyba musimy wyjść na dach w jakiś sposób, tylko nie wiem jeszcze do końca w jaki. Kole znowu ktoś strzela, tym razem ze snajperki. Dobra, tutaj jest jakaś broń. Dobra, mamy działo Gaussa, tylko muszę coś poświęcić. Nie mogę się ruszać. Niedobrze. Potrzebuję jeszcze coś poświęcić. Dobra, albo inaczej. Możemy się ruszać. Czy mamy jakiś lek, dzięki któremu możemy chodzić nieskończenie długo? Tak. Trwa to kilka minut. Kurde, najgorsze jest to, że Gauss kolejny jest na dachu i chciałbym się tam dostać, jeżeli jest taka możliwość. A taka możliwość chyba jest. Więc spróbujmy tam dostać się. Zapiszę grę oczywiście. Bo miałbym, mógłbym mieć, mógłbym mieć dwa Gaussy. Ale niestety chyba nie możemy mieć. Dobra, ale postrzelajmy z tej broni, jeżeli możemy. Mamy dziesięć baterii. Uszkodzona jest ta broń. Chodzi o to, że gościu mi ją zabierze, nie? A tak to bym mógł postrzelać chociaż. Aha, nie załadowano. No dobra. To nic. Dobra, wracamy ludziska do wojska. Znaczy, sorry, że tak się nie odzywałem, po prostu co miałem mówić, jeżeli chodzi o strzały.
Nasi zginęli. Mogę sobie ciała przeszukać, ale to... Chociaż mogę. Nie wiem, ile to trwa, ale mogę ciała przeszukać. I zdobyć trochę fantów. To do mnie strzela. Co jest? Broń się zacięła, okej. Wszystko jasne. Nie da się z niej strzelać. Dobra, rezygnujemy z tej misji. Jest na tyle zepsuta, że nie da się z niej strzelać po prostu. Albo się da. Ale wiecie, w jaki sposób? Szczęściem. Hmm. Nie, nie da się do niej strzelać. No cóż, poświęciłem tak wiele dla takiej broni. Mam nadzieję, że było to warto. Chciałbym się jak najszybciej dostać do naszego wojska, bo kończy mi się prawdopodobnie czas. Broń chyba zatowujemy, bo chciałbym mieć amunicji.
Na litość boską, majorze, schowajcie broń. Wszyscy są wystarczająco nerwowi.
Schowałem broń. Dobra, idziemy na górę do tego typa. Zobaczymy, co się stanie, co dostaniemy za to. Mam nadzieję, że w cholerę kasy, bo tak by było najrozsądniej. Ponieśliśmy pewne straty, dziwne. Nie mogli wiedzieć, co planujemy, więc straciliśmy parę ludzi. A co z celem operacji? Mam broń, została uszkodzona, a więc nie możemy ustalić, czy została użyta do zestrzelenia helikopterów. Słuchajcie, majorze, wy macie znajomości w kręgach stanu, może na tyle się już na tej broni. Dobrze. Świetnie, a teraz, skoro o tym mowa, jeszcze jeden stalker uszedł żywcem z Jupitera. Jeżeli chcesz, pogadaj z nim na ten temat. Cześć.
Dostałem wiadomość od zwiadowców.
Jaką?
Nie, co to ma być? Czekaj. Już po nas. Pomocy! Niech mi ktoś pomoże. Zabierzcie to ode mnie. Nie!
Grupa, группа, прием.
Zwiad, odezwijcie się. Co tam się dzieje?
Что там у вас происходит? Майор, надо найти разведгруппу.
Musimy znaleźć oddział zwiadowczy.
Выяснить, что случилось.
Majorze, dowiedzcie się, co się stało.
Чертовщина какая.
Co do diabła?
Ты это, майор, ты поаккуратней там.
Uważajcie na siebie i bądźcie w kontakcie.
И все время держи связь.
Znajdź oddział zwiadowczy. Kurde, nie wiem, czy jestem godzien takie rzeczy robić, typie. Mm, co mamy tutaj? Mamy tą broń Gaussa. Pytanie, czy możemy ją naprawić?
Это ж надо такое, до Припяти дойти без происшествий.
Nie mogę uwierzyć, że dotarliśmy do Prypeci bez szwanku.
И как ты только это...
Skąd ty w ogóle znasz tę drogę? To nie takie trudne. Wystarczą umiejętności i odrobina szczęścia.
Нужна и малость удачи. Вот нам и повезло.
A mamy jedno i drugie. A może to zona nagradza nas za cierpliwość?
А то, может,
Tyle się u naukowców nasiedziałem.
Да, Герман меня тоже успел достать.
Ja też miałem już dość Hermana.
Ty, chciałbym z tym porozmawiać. Okej, Gary, kopę lat, podobno przyszedłeś tunelowi, nie wierzysz, ale pomimo niewypełnienia kontraktu udało mi się dostać zezwolenie. Jak tylko się udało, ruszyłem tutaj i znalazłem przejście pod ziemią. Mogę cię zaprowadzić z powrotem za darmo, jeżeli chcesz. Wiesz, z chęcią wezmę ze sobą służbę przedstawiciela. Mogę z nim zaprowadzić. O, ale zarąbiście. Dobra, ludziska. Mam nadzieję, że ogólnie wam filmik podoba. Chodzi o to, że fajną sprawą jest to, że mamy tutaj teraz przewodnika, czyli możemy sobie chodzić. Czy możesz mi naprawić tą broń? Nie wiadomo, na jakiej działa konstrukcji. No dobra. Potrzebuję... Nic nie potrzebuję, nic nie zrobię na razie, bo... Pomogę oczywiście każdemu, ale prawdopodobnie pochodzę sobie po Skadowsku, po tych wszystkich. Nie mogę nawet tego tu zostawiać. Jak, może, jak będę mógł za darmo chodzić do tych miejsc, to po prostu pochodzę sobie, pozbieram sobie wszystkie swoje rzeczy i zastanowię się, ewentualnie posprzedaję, poulepszam czy coś. No i tyle. Na razie chciałbym wam podziękować za obejrzenie mojego filmu. Chciałbym zdobyć lepszy kombinezon, który może więcej udźwigać. No i tyle. Dzięki za obejrzenie. Widzimy się kiedyś. Na razie.